Whoa, whoa, yeah. Hey, pretty baby with the high heels on, you make me feel like I've
Ale słodziaki, chłopaki.
You're
just a product of a loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress.
Oh, I feel your fever from miles around. I put you up in my car and we'll paint the town.
Just kiss me, baby, and tell
No, wydaje mi się, że nieźle.
Obaj się troszeczkę stresują.
No, no, widać, widać.
The way you make me feel.
The way you make me feel.
Oh, you really turn me on.
You really turn me on.
You knock me off of my feet.
Off my feet.
My lonely days are gone.
O, Edyta się ucieszyła.
I like the feeling you're giving me. Just hold me, baby, I'm in ecstasy.
Oh, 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 I will be walking from nine to five to buy you things to keep you by my side.
I never felt so in love before. Just promise, baby, you love me forevermore.
Mm, I swear I'm keeping you satisfied, 'cause you're the one for me.
The way you make me
feel.
I really want you.
Oh, you really turn me on.
Knock me up off my feet, baby. Lonely days are gone.
Lonely days are gone. Go on, girl.
Come on, girl. Oh, the way you make me feel.
The way you make me feel.
You really turn me on.
Oh, you really turn me on.
A może by razem zostali, co wy na to?
Może by ktoś skradł, no ale po prostu.
Lonely days are gone.
Yeah, yeah.
The way you make me feel.
You really turn me on. Yeah, yeah.
You knock me out of my feet.
My lonely days are gone. Yeah, whoa.
Tak się fajnie bawiłem na waszym występie, że gratulacje, chłopaki, no. Fajna marynarka, ale Alan cię zjadł po prostu charyzmą sceniczną, także stawiałbym na Alana.
Obydwaj super pokazaliście siebie, pokazaliście swój potencjał też. No ale ja za Marcinem zdecydowanie, więc jest równo w tej sytuacji.
Nie!
Wojna! Rozwiązujemy zespół.
Tak jest.
Raz byłam za Marcinem, raz byłam za Alanem. Ten mnie ujął głosem, ten ujął mnie wysokimi tonami i tak po prostu to płynęło. Już myślałam, że doradzę coś Eddie, żeby było jej łatwiej i na samym końcu powiedziałam, jednak jestem za mało mądra, żeby powiedzieć coś mądrego. <laughs> I nie wiem, naprawdę nie wiem.
Marcin, y, masz o wiele większe możliwości wokalne, masz bardzo interesujący głos, ale byłeś za bardzo skupiony na sobie, zamiast bawić się w tej piosence. Dlatego wybrałbym Alana, ponieważ wszystko, co robi na scenie, jest takie jak on. Jest takim radosnym, fajnym człowiekiem, którego chce się słuchać.
Gdybym miał zawrzeć twoją radę w jednym zdaniu, to bym powiedział, nie filozofuj na scenie.
Nie filozuj.
Nie filozofuj.
Jakie to jest niezwykłe, że piosenka tak radosna i słoneczna i moje dwa cudowne słońca w mojej klasie przed chwilą oddały wszystko, czym są, całe piękno. A mi jest strasznie smutno teraz, bo ja nie potrafię się rozstać z żadnym z was, naprawdę. Jesteście cudowni, ja was po prostu pokochałam. Naprawdę, chłopaki, pokochałam was.
Chłopaki, Edyta powiedziała, że was pokochała. Wy sobie możecie wybrać serce, którym was pokochała. Czy to z piersi, czy to z łokcia, czy to z ramienia.
Boże, nie wiedziałam, co mam zrobić. Była to bardzo, bardzo trudna decyzja. Zaraz się poryczę i zobaczycie, jak wyglądam naprawdę. <laughs> Chciałabym mieć w swojej klasie osobę, która ma szansę dojść do samego finału i wydaje mi się, że bardziej przygotowanym chłopakiem na tą walkę dalszą i trudniejszą jest